No i koniec strachu. Unia Europejska powiedziała to prosto i jasno, że od dwa tysiące trzydziestego wszystkie budynki w Unii Europejskiej nowo powstające mają być zeroemisyjne. Od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego wszystkie budynki ma być instalacja fotowoltaiczna, czy po to, żeby został odebrany, to musi być przystosowany do instalacji fotowoltaicznej. Ja rozumiem, co chcesz powiedzieć, że zeroemisyjny to nie musi oznaczać off-gridowy. Prawda. Mało tego, nawet ci, którzy zapłacili za to prawo, myśleli, że dają łapówkę, która mm, zrobi dobrze im, a nie nam. Bo zauważ, że za każdym razem, kiedy jest to tylko wspomniane w jakimkolwiek artykule, to od razu wypowiada się Stowarzyszenie Producentów Wełny Mineralnej. Oni myślą, że to jest ustawa pod nich. A tak naprawdę to jest ustawa pod nas. W sensie, my jesteśmy jak ta woda, która zawsze znajdzie drogę. I z tego, że to jest ustawa zeroemisyjna i urzędnicy myślą, że tylko w jeden sposób budynek może się stać zeroemisyjny, kiedy obłożysz go belami wełny mineralnej dookoła. A ty i ja wiemy, że oprócz tego możesz w nim generować energię. No i tutaj wiesz, nie są tacy głupi, wymyślili, że no super, ale zimą tej energii nie będziesz mógł generować. I my zrobimy tak dużą różnicę między zakupem a sprzedażą prądu, że co z tego, że ty go wyprodukujesz dokładnie tyle kilowatogodzin latem, ile zużyjesz zimą, czyli niby będziesz zeroemisyjny, ale będzie różnica, że na przykład kupisz go po trzy złote za kilowatogodzinę, a sprzedasz po trzydzieści groszy za kilowatogodzinę, to nie ma znaczenia, że e, zużyłeś dziesięć megawatogodzin i wyprodukowałeś dziesięć megawatogodzin. Finansowo ci się to i tak nie zepnie. A nie ma z kolei szans, żebyś wyprodukował energię z paneli fotowoltaicznych w wystarczającej ilości zimą, żebyś nie musiał tej energii kupować. Z tym, że jest furtka, bo jak na razie powiedziano, że te budynki zeroemisyjne nie mogą używać energii pierwotnej tak zwanej. Nie ma na Ziemi energii pierwotnej, cała energia na Ziemi pochodzi ze Słońca, ale nie mogą używać energii z paliw kopalnych, co oznacza, że jak najbardziej energia z biomasy jest dopuszczalna. Czyli jeżeli weźmiemy do tego równania, które nam się nie zgodziło stronami, bo one się wprawdzie zgadza według prawodawcy, prawo jest tak zrobione, żeby niby pomagać naturze, ale w rzeczywistości, żeby wyciągać pieniądze z obywatela. Nam chodzi o to, żeby produkcja nasza energii spowodowała, że nam spadną rachunki za energię. I tyle. Tutaj prawodawcy chodzi o to, żeby pokazać, że coś się robi, a w rzeczywistości, żeby zrobić dobrze Stowarzyszeniu Producentów Wełny Mineralnej. A my możemy wykorzystać tą ustawę, która powoduje, że żaden kraj nie może, co wiele osób się bało, ani zabronić instalacji fotowoltaicznych, ani zabronić własnych instalacji genera- generacji energii.
Ani też nie będzie można zabronić instalacji generacji energii z biomasy. Co to oznacza? Że w naszej sytuacji możemy te pieniądze, które musielibyśmy przeznaczyć na zeroemisyjność budynku, tak jak ją sobie wyobraża Stowarzyszenie Producentów Wełny Mineralnej, zamiast tego przeznaczyć na system generacji energii na przykład z gazu drzewnego. Spalamy go w generatorze spalinowym, produkujemy energię elektryczną, ciepłem odpadowym dodatkowo grzejemy dom. Mamy w ten sposób zapewnioną wymaganą zeroemisyjność, ale też mamy w ten sposób zapewnioną termomodernizację budynku, bo termomodernizacja będzie liczona poprzez zużycie tak zwanej energii pierwotnej. W tym momencie sprawność energetyczna budynku jako taka bardzo wzrasta. A y, to ma być tak, że dwa tysiące trzydziesty albo dwudziesty dziewiąty każdy budynek ma być tak sprawny jak, co najmniej tak sprawny jak y, ostatnie dwadzieścia pięć procent. I my możemy dojść do tego dwiema drogami. No, możemy ten istniejący nasz budynek obudowywać wszystkim, wełną mineralną przede wszystkim, na co liczy to Stowarzyszenie Producentów Wełny Mineralnej. Ale możemy też postawić elektrownię wiatrową, postawić system y, biogazowni, postawić system gazu drzewnego. Możemy też postawić system generacji z paneli fotowoltaicznych. To wszystko może nam w konsekwencji zapewnić zeroemisyjność, która będzie potrzebna, gdyby to był nowy budynek, albo zmniejszoną emisyjność naszego budynku po prostu. I zobacz, jak no technologia jest niesamowita. Tylu ludzi się boi, co to będzie, jak wejdzie coś nowego. Za każdym razem, kiedy wchodzi nowe rozwiązanie technologiczne, to ono się zawsze bardziej opłaca nam niż rządzącym. Fotowoltaika, wiatr i biomasa to jest to, co my możemy. Ja i ty konkretnie. Bez umów międzypaństwowych, bez żadnych wielkich organizacji, bez tego, że się kopalnia Turów zawali, albo ktoś jej zabroni działać, albo gdzieś zerwie linię energetyczną. Nie wiem, czy ty się takimi rzeczami cieszysz. Dla mnie to jest potwierdzenie, że świat idzie do przodu. Ja się niesamowicie jaram, kiedy taka instytucja jak Unia Europejska, chcąc, nie chcąc, musi brać udział w postępie. A postęp będzie taki, że wszyscy będziemy prosumentami, wszyscy będziemy dużo bardziej niezależni energetycznie niż teraz. I też będziemy wszyscy zasubskrybowani, gdyż albowiem nie ma wolności bez subskrybowalności. Nie ma wolności bez... Słuchaj, to jest tak. Jak wszyscy się zasubskrybowano, się za... To wtedy ja nie będę w ogóle musiał mówić, żeby się ktokolwiek zas... Chyba że takie malutkie, świeżo urodzone dziecko, no to wtedy będę do niego mówił, ale ono wtedy nawet nie zrozumie, że ja się plączę.